Z iloma krajami graniczy Polska?
Czekaj, muszę policzyć. Rosja, Białoruś, Ukraina, Słowacja, Czechy, Niemcy. 6?
Witajcie w 7best, programie, w którym influencer zmierzy się z egzaminem ósmoklasisty. Uczestnicy zmierzą się z 7 pytaniami na poziomie szkoły podstawowej z 7 różnych przedmiotów, a następnie porównamy ich wiedzę z przypadkowo napotkanymi ludźmi na ulicy. W dzisiejszym odcinku zaproszenie do programu przyjęła
Sylwia Lipka, cześć.
Pierwsze pytanie z geografii. Z iloma krajami graniczy Polska?
Czekaj, muszę policzyć. Rosja, Białoruś, Ukraina, Słowacja, Czechy, Niemcy. 6?
Jeszcze jednego ci brakuje.
Czekaj, jeszcze raz. No, Rosja, w sensie Kaliningradzki, Białoruś, Ukraina, Słowacja, Czechy, Niemcy. Jeszcze jeden?
Jeszcze Mickiewicz o nich pisał. Chyba był stamtąd nawet Mickiewicz.
Litwa.
Dokładnie.
No to Białoruś, Ukraina, Niemcy, Słowacja, Czechy. I jeszcze tam...
I obwód kaliningradzki.
Tak.
Czyli Rosja, czyli w sumie ile?
<laughs> Ile zaliczyłaś?
Rosja, Białoruś, Ukraina, Słowacja.
No dawaj szybko. 6 chyba, tak?
Niemcy. 6? 5?
Podpowiem, że jest 7 i jaki jeszcze został? Mickiewicz pisał o tym.
A Litwa.
Litwa.
Z 7?
Dobrze, potrafisz wymienić?
Litwa, Białoruś, Ukraina, Czechy, Słowacja, Niemcy i Rosja.
No, Niemcy na pewno. Litwa, Łotwa, Ukraina.
Łotwa? Od kiedy?
A nie, Łotwa chyba jednak nie.
No nie.
Ale gdzieś z 7 chyba.
Kolejne pytanie z fizyki. Którą w kolejności planetą od Słońca jest Jowisz?
Siódmą? Szóstą?
Troszeczkę wcześniej.
Dobra, to piątą w takim
Tak, piąta, dobrze.
Możesz wymienić cały Układ Słoneczny?
Nie wiem, piąty.
Skompromitujmy bardziej.
Piątym?
Tak, piąty, dobrze. To był strzał, tak?
Nie, znaczy sobie...
Tak. Strzał.
Piątą.
Możesz cały układ wymienić na głos?
No cały układ to nie za bardzo, bo nie znam kolejności. Wiem, że pierwszy jest Merkury, Drugi Saturn, trzecia Ziemia, czwarty Mars.
Już się pogubiłeś trochę, ale tak strzelę. Jowisz, który jest?
No piąty chyba.
Kolejne pytanie z matematyki. 30 dekagramów, ile to gramów?
Dekagramów, ile to gramów? 300.
Dobrze, a jednak matematyka najłatwiejsza.
To do Wiktorii pytanie.
<laughs> Czemu? Dekagramów? Jezu. Nie wiem.
30 dekagramów, ile to gramów? Może tak łatwiej 10 gramów, ile to gramów razy 3.
No to...
100 chyba, więc 300.
No.
Tak, 300 gramów, dobrze.
30 dekagramów, ile to gramów?
320.
Prawie, troszeczkę za dużo.
Jeszcze raz można?
Troszeczkę za dużo. 330 dekagramów, ile to gramów?
A, 30, no to 300.
30 dekagramów to będzie 300 gramów.
No i teraz z historii. W którym roku była bitwa pod Grunwaldem?
W 1410.
Ło.
<laughs> Nie wiem.
To taka podstawa z...
Wiadomo.
No.
Pozdrawiamy panią Jagiełło.
1410.
Bitwa pod Grunwaldem. Nie wiem. Nie.
W którym wieku chociaż?
Coś mi tak, nie wiem, czy dobrze mi podpowiada podświadomość, ale gdzieś 1600, 1500.
Jeszcze trochę wcześniej, tak bardziej bliżej XIV wieku. 1400 coś.
To nie wiem, nie wiem.
Piąte pytanie z polskiego. Kto napisał Lalkę?
Bolesław Prus, moja ulubiona książka.
Dużo o tym, ale nie wiem.
Podpowiem, że Bolesław, a nazwisko?
Nie, nie.
Nie no, nie mieliśmy.
A tak strzelić? Bolesław...
<laughs> Duża podpowiedź.
Ogromna.
No nie wiem.
Bolesław P.
Prus.
Dobrze, Prus. Brawo.
Adam Mickiewicz?
Nie. Bolesław.
Nie mam pojęcia.
Bolesław P. Pry.
Nie, nie wiem, nie wiem.
Bolesław Prus.
Bolesław.
Chyba tylko jeden poeta jest z Bolesławów.
No właśnie, ale ja z polskiego to tak średnio.
Bolesław P. P.
Bolesław Prus.
Prus.
Tym razem z chemii. <laughs> Zmiana stanu skupienia z gazowego na ciekły to?
Z gazowego na ciepły to jak się nazywa tata? A mamy jakieś ABC?
Nie mamy. Z gazowego na ciekły.
Skraplanie.
Tak.
Z gazowego na ciepły to...
Nie na ciepły, tylko na ciekły.
Ciekły. <laughs> Przepraszam, spałam 2 godziny.
Nie, dobra, jednak nie.
Dosyć proste. Jak na przykład się woda w czajniku...
Kraplanie.
O, dokładnie tak. Dobrze, brawo.
Resublimacja.
Nie. Jeszcze inaczej.
Sublimacja?
Nie.
Nie, z gazowego na ciekły. Skraplanie.
Nie wiem.
I ostatnie pytanie z biologii. Jaki jest największy ssak na Ziemi?
Czy on pływa?
Tak, tak, no.
Wieloryb?
Blisko.
Orka?
Nie. Błękitny.
Wiem, ja wiem doskonale, ja go mam przed oczami. Pierwsza literka?
P.
Błękitny P?
No pierwsza literka P. P.
Płetwal błękitny.
Tak, dobrze.
Wieloryb.
Nie do końca.
Waleń? Nie wiem.
Ale też w oceanach jest.
Wal? To nie wiem. Nie wiem.
Waleń błękitny.
Prawie błękitny, ale inaczej. Od płetwy.
A, płetwal.
Tak, dobrze.
Wieloryb?
Też w oceanie, ale nie.
Na lądzie czy w oceanie? Czy
Pływa, tak, w oceanie.
No to ten rekini wieloryb?
Nie.
Jest coś większego?
Oczywiście.
Słoń?
Słoń pływa?
No nie pływa, ale jest duży.
Ale pływa w oceanie. Na P. Są to dwa słowa.
Dwa słowa. Płetwal błękitny.
Tak.
Chcesz kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam wszystkich moich nauczycieli. Przepraszam.
Jeżeli potrzebujesz profesjonalnego lektora, wejdź na stronę dawidkubiak.pl i zamów nagranie. Z kodem 7best otrzymasz minus 30% zniżki na pierwsze nagranie. Polecam i pozdrawiam. Dawid Kubiak. Nie wiem jak wy, ale spodziewałem się trochę innych odpowiedzi, więc to już może w kolejnym odcinku. Dajcie znać, kogo chcielibyście zobaczyć następnym razem. Widzimy się już niedługo.